Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a to jest już trzeci odcinek z RLCrafta i proszę państwa, pomiędzy ostatnim odcinkiem zaszły przeogromne zmiany, tak mogę to powiedzieć, ponieważ zostaliśmy smokobójcą. Zabiliśmy dwa smoki pomiędzy, jakby na tych live'ach pomiędzy odcinkiem ostatnim a dzisiejszym mamy 16 Dragon Bonesów, nawet więcej mamy bodajże. 30 łusek, mamy jakieś mięso ze smoka, mamy jedno serce i mamy 10 fiolek z krwią smoka. No i dwie czaszki. Ogólnie tak wygląda teraz nasza, nie wiem, główniejsza baza. Pomyślałem, że po prostu trzeba jedną z tych baz przerobić jako na taką główną aktualnie i wypadło na bazę, która miała w sobie zrobioną biblioteczkę po prostu i enchanty, nie? Czyli to jest ta baza, gdzie mieliśmy dungeon, gdzie chyba pierwszy odcinek wam pokazywałem. Tutaj mamy biblioteczkę, więc tutaj zrobiłem sobie enchanty na zbroi. Ta zbroja, którą noszę w tym momencie w ogóle, ona ma, w sensie przynajmniej tutaj ma dwa fajne rzeczy, dwie fajne rzeczy. Tutaj ma te buciki super. Ale to są rzeczy w ogóle z dungeona, w którym teraz siedzę, ponieważ poszedłem polować na smoki. Tu jest moja zbroja z polowania na smoki. Cała jest tak, o, tu jest Fire Protection 4, Fire Protection 4, Advanced Protection, Fire Protection Advanced 1 chyba i tutaj tak samo. Ale ją trochę zużyłem, bo byłem właśnie na jakichś lochach i między innymi takie rzeczy mi powypadały. Także i tak jest giga fajnie. Ta kusza jest, Boże, taka mocna. Ona jest super mocna, ale co jeszcze tu zrobiłem, proszę państwa? Zacząłem robić coś takiego. Jeżeli moglibyście mi napisać, w jaki sposób ja mam potki uważyć, co mi będzie potrzebne, to ja bardzo chętnie bym sobie to pozbierał. Na razie poustawiałem tutaj w rządku rzeczy, <laughs> które po prostu zdobyłem. To z Hogwartu, wiecie, musiałem trochę poprzynosić ze swoich innych baz. Jakby tutaj mamy to. Na pewno musimy sobie ponaprawiać przedmioty, więc trzeba będzie zgarnąć jeszcze dodatkowe rzeczy. Czekajcie, to wszystko jest przyniesione w ogóle z tego dungeona, w którym teraz siedzimy. Nawet nie wiem, jak wam ten dungeon nazwać, ale trinketów sobie trochę pozakładałem już. Zrobiłem sobie trinket na noszenie, na kołczan. O, teraz nazwę pamiętam. Na kołczan, na bełty. A przerobiliśmy a nie, to jest nowy Beozar. Myśmy mieli po prostu inny. Ale przerobiliśmy sobie trinkety te minusowe, które mieliśmy w tej drugiej bazie i teraz są plusowe i to bardzo. Także super, powiem wam, mega, mega się cieszę. Mamy progres niesamowity moim zdaniem. No bo jesteśmy w stanie już zabijać rzeczy typu smoki, więc zabiłem dwa smoki. Jeden był brązowy, drugi czerwony, a chciałem zabić zielonego. W ogóle zginąłem po zabiciu smoka, ale to z takiego z takiego powodu, iż po prostu Jakby po tym, jak zabiłem smoka, on był w powietrzu, na drzewie palącym się. Ogólnie było dużo palących się rzeczy, więc trzeba było, jakby tam się pojawiały jakieś fire elementale czy coś takiego i w końcu mnie to zabiło, nie? Wpadłem do wody, do jakiegoś jeziorka i po prostu sobie tam umarłem. Ale teraz tak, znajdźmy, gdzie tu się flachy z wodą zostawiało w ogóle. Nie pamiętam, powiem wam. Mówię, no te bazy są już takie, że ja przez trzy kolejne zrobiłem bazy jakby, można powiedzieć. Więc wiecie, to różnie bywa. Ale tak, walczymy sobie w ten sposób. Musimy zrobić na pewno teraz trochę jeszcze... Gdzie to jest? Iron Nugget. Boltów. Gdzie są bolty? Tu są bolty, Iron Arrow Bolt. Potrzebujemy feather, to Iron Ingot i Nugget. Dobra, okej. O, powiedzmy, że tak zrobimy i będziemy mieli gdzieś 50, jakoś 40 może w tej okolicy. Musimy w ogóle żelazo sobie przynieść, bo już praktycznie też tu żelaza nie ma. Także też nie chcę wykorzystywać fulla. Wykorzystamy tak na razie połowę może na zrobienie tych... Ej, kurczę, wcale tak dużo nie zrobiłem. Myślałem, że będę miał więcej tego. Ale sobie w tym dungeonie na przykład strzelam teraz ze strzał, nie? Bo w to też podekspiłem trochę. Dobra, zróbmy jeszcze tak. Niech będzie. Teraz sobie weźmiemy, o, to dostakujemy do naszego pokrowca na bolty. I to na razie odrzucimy, aczkolwiek weźmiemy, wiecie, bo ja mówię, ja jestem w takim etapie przejściowym, tutaj mamy jeszcze smocze kości, więc na przykład to sobie wrzucę, o, żeby sobie z tego wykonać kolejne przedmioty w tamtej A dobra, bo ja jeszcze tu mam boltów trochę, okej, dobra, czyli to nie jest tak do końca, że tutaj już nic nie mam w tej bazie. Dobra, to jest plus, to jest jednak plus, że mamy pewne zapasy. To sobie zatrzymamy, Iron Nuggety sobie oczywiście tutaj wrzucimy. A możemy zaraz pójść, tylko ja wam chcę jeszcze parę rzeczy pokazać, możemy zaraz pójść właśnie do tego miejsca, o którym mówię, czyli do tego dungeonu. Tylko co ja chciałem zrobić? Ja chciałem na pewno zrobić Ender Chesty. O, tego jestem pewien, że ze dwa musimy chyba zrobić. Ender Chesty, więc teraz tak, Ender Chest, Ender Chest, dokładnie. No na ten moment zrobimy sobie dwa, ale powiem wam, że tak myślę, że może nawet trzy by mi się przydały.
Dobra, tutaj ładujemy. To będziemy mieli oczywiście skąd sobie to wziąć. Teraz tak, kolejne rzeczy będą nam potrzebne. Weźmy sobie to, weźmy sobie złoto, bo będziemy zaraz przerabiali broń. I nie wiem, co mi będzie potrzebne do tego jakby, więc zbiorę kilka elementów, które mogą być przydatne do przerobienia. O, dobra, to do plecaczka, bo ten plecak idzie z nami, nie? Więc to zabieramy tutaj, to oddajemy część rzeczy. Bezoar 1 oddajmy, Dynamite, Emerald Amulet, Emerald Amulet, Wither Bone, Wither to, czapka. To można byłoby naprawić. O, Ender Queen's Crown, to można byłoby zrobić i mógłbym w sumie w tym chodzić wtedy. To jest chyba do wrzucenia. Wiecie, to są takie rzeczy, które po prostu muszę powrzucać do tego najzwyczajniej w świecie. Do miejscówek, żeby te rzeczy sobie tutaj ogarnąć. Teraz tak, Trinket, Bezoar drugi tu. Bezoary są świetne, po prostu to jest dla mnie podstawowy na ten moment trinket, nie? Ten Bezoar. Dobra, bo my możemy pozmieniać statystyki Baublesom i to jest giga plus w tej bazie. A Witch Hat dajmy gdzieś, kurcze pieczone, nie wiem, tutaj Witch Hata. O, z tego coś mogę z Wither Ash robić? Czekajcie, Wither Ash. Wither Ash. A strzały mogę z tego zrobić, tak? I nic więcej kompletnie, więc to wrzućmy sobie gdzieś też tutaj, tak na dobrą sprawę, gdzieś to było. Mieliśmy tutaj takie rzeczy tego typu. Tutaj był cukier. Gdzie są jakieś gunpowdery, inne gówna? Widzieliście to pewnie gdzieś w skrzynce już 3 razy. Przez to przejechałem. A, tu są, dobra. Czyli tutaj Wither Asha wrzucimy. Możemy też Wither Bone'a dać na ten moment. A to można byłoby naprawić. Dobra, sprawdźmy to jeszcze. Poziomy będą. O, książki muszę na pewno przenieść jakieś. Bo ja powiem wam, mnóstwo poziomów władowałem. Zrobiłem już na maksa random kryty. Tu mam 8 na 10, tu wzmocniłem o 1, tu wzmocniłem w tym dungeonie, sporo expa sobie zdobyłem. Tu wbiłem do piątki, tutaj na dwójkę. I jeszcze chyba w bieganiu albo atletykę na pewno wbiłem i sprinta, możliwe, kurczę, powiem wam, no sporo się działo, sporo się działo, naprawdę. Ja zawsze omijam to wejście tutaj. Nigdy nie mogę trafić za pierwszym razem do tego wejścia. Okej, tu wam jeszcze pokażę, to wygląda mniej więcej tak, tu sobie zbieram jakieś gastira czy coś. W Netherze byliśmy. Tutaj mamy Dragon Skulla właśnie i tutaj mamy kolejne jakieś... O, to jest to. To są rzeczy, które zamieniają nam te czynniki na Baublesach między innymi. Tylko teraz muszę przypomnieć sobie... O, dobra, co ja tu przepalałem? Reforge, XP cost 3 levele.
One Heart to doda mi jako ten Baubles, a teraz co dodaje w ogóle? Teraz daje jedną drugą serca, okej, ale ten chyba był lepszy, bo ten mi usuwa negatywne efekty i dodaje chyba takie pozytywne. I teraz pytanie w ogóle, co do tego będzie potrzebne. To nie. Emerald nie. Złoto nie. To nie. Dobra, możliwe, że do takiego Half Heart Ender Queen's Crown potrzebny będzie jakiś lepszy jeszcze przedmiot do naprawiania. Pytanie brzmi jaki, nie? To jest pytanie za 100 tysięcy punktów faktycznie, bo do tego mogą służyć na przykład... Czekajcie, tu gdzieś miałem. A może to? Szczerze nie mam pojęcia, może srebro? Ej, nie mam pojęcia, który przedmiot. Możecie właśnie mi podpowiedzieć, jeżeli wiecie wy, jakim przedmiotem tutaj mogę ulepszać, bo właśnie to zależnie od przedmiotu trzeba ulepszać czymś innym. Na przykład kołczan ulepszałem skórą, no, ale już emeraldowy pierścień ulepszałem czymś innym, nie? Więc dobra. To o kurczę, tym Glowing Ingot Tier 2 Crafting Material. Ale nawet nie wiem, czy to ma takie na minus, czy na plus powinno mieć, nie? Weakness to water. Hold shift. While equipped 1 reach i... Ej, kurde, nawet nie wiem, czy to jest na minus, czy na plus ten. Dobra, zrobię to. Teraz jest na minus. Dobra, teraz jest troszeczkę na plus przynajmniej, czyli to się zmienia dokładnie to na dole tylko. Ja pierdzielę, zużyliśmy to. O kurcze, pieczone, tak być nie powinno, nie powinniśmy tego aż tak zużywać. Ale ja bym chciał zużyć to, zmienić w sensie. A dobra, tu pewnie diamenty muszę mieć albo coś. A sprawdźmy. Nie to. Dobra, jak widzicie, każdy kurczę przedmiot wymaga użycia innych surowców, innych składników do zamiany jego kompozycji. Mógłbym też wymienić tutaj przy okazji i ewentualnie to naprawić jeszcze. Czy ja mogę to naprawić w ogóle w tym? Dobra, pytanie, ile poziomów by mi było potrzebnych na to. O, jakbym wziął to, wziął diamenty, dał. A, tylko cztery. O, okej, dobra, to możemy to zrobić. Zaraz sprawdzimy sobie. Chwilę teraz posiedzimy ogólnie na ten początek, tak naprawdę musimy tu posiedzieć. Jeszcze pójdę z wami do tego dungeonka chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale to jest fajne, nie? Że można takie rzeczy porobić. To też myślałem, żeby wymienić. Dobra, clean slicer, to może najpierw zróbmy to. Diament i teraz tak.
Clumsy. O kurczę, dwa razy bulki. Tchin. Poki, ale nie fart. O kurczę, ale nie fart, ale nie fart, widzowie. Dobra, nie chcę więcej tracić diamentów na to. O, mamy bulki, więc teraz shift, kurczę. Short. Short. Sharp. Attack damage 10%. Dobra, ja pierdzielę, ale żeśmy potracili diamentów. To jest fajne, jak widać. Ale trzeba, kurczę, mieć... Musicie być stać na to, nie? Po prostu, najzwyczajniej w świecie. Dobra, Worthless na long też wymienimy. Bo będzie trochę lepszą siekierą przynajmniej, a nie Worthless już całkowicie. Ja pierdykam. Masakra, powiem wam. A to mógłbym też sobie ulepszyć? Nie, tego nie można, akuratnie. O, ale powiem wam, Jezus Maria, bo mamy już 4 rzeczy do summonowania, ale powiem wam, że jak w tych dungeonach Darklingi sobie przyzwałem i jeden z nich dostał to podpalenie, czyli że był takim mocniejszą wersją siebie jakby. Ja pierdzielę, on wleciał i wyczyścił wszystkie potwory, nie wiem, w pół minuty? Albo nawet mniej? Po prostu on tak przeskakiwał szybko i zabijał wszystko, co było w okolicy. A tam jest w ogóle dużo potworów, które mają zbroje z enchantami na sobie. Tam są withery w zbrojach, szkielety w zbrojach, zombie w zbrojach. I kurczę, najbardziej to na tym chyba cierpią moje przedmioty, w których ja chodzę. Ale na przykład złote się naprawiają za expa, więc to jest ten plus. Tego Clean Slicera sobie bym naprawił, szczerze. Byłoby git, bardzo fajny mieczyk sobie, z którym działam. A, czy to chcę naprawić? No szczerze, tak niekoniecznie. Bym sobie prędzej pewnie nowy zrobił. Dobra, oddajmy item. Oddajmy tutaj itemki. To też zostaje jedna sztabka. Ja pierdzielę, ale że z tym tak wyszło. Tego się nie spodziewałem, powiem wam. Dobra, a może sobie w ogóle to założę, tego Baublesa, tę tiarę. Jak weakness to water, to mnie trochę przeraża. Jak bardzo działa ten weakness to water w tym elemencie. Bo co dostajemy? Reacha jednego, Disable Enderman Static Effect. Okej. Pół serduszka dostaliśmy, attack speed, niby tutaj to wiecie, wszystko daje, damage resistance jakiś. Także fajne, te baublesy, Jezus Maria, one są mega dobre. Weakness to water. A, i co, mamy czas, który możemy spędzić w wodzie? Bo coś tam? Co to jest to po lewej stronie? O kurczę, to jest wytrzymałość tego przedmiotu w wodzie może i on się wtedy rozwala? Ty, ale chodzimy bez kitu w takiej tiarze przydziału. Dobra, no będziemy sobie w tym chodzić. Czemu mam w tym nie chodzić, nie? Okej, dobra, mamy to. A Lester Smite'a to sobie zostawimy już tutaj gdzieś. Niech sobie taki mieczyk zostanie po prostu. <laughs> Niechaj będzie. To oddajemy tutaj.
Emeraldy można zostawić też. Może tym się też naprawia Scarlightem i szafirami. Nie mam pojęcia, powiem wam. To tutaj. A to tutaj. No z tego mógłbym zrobić serduszko już, nie? Praktycznie prawie dwa. No ale wiadomo, że nie o to chodzi. To tu. Strzały ze sobą biorę oczywiście, bo z nich będę korzystał. To ze sobą wezmę już. A co jeszcze stąd mógłbym... Nie z tego backpacka, chociaż z tego backpacka też mam coś. Melony mógłbym sobie wziąć ze sobą w sumie. Niech ze mną chodzą melony. A stąd co mogę zostawić? To mogę zostawić. O, Golden Carrot chciałem zostawić, to chciałem zostawić na pewno. O, i ten hełmik jeszcze ładnie wyglądał na pewno. Książkę też mogę zostawić, dobra. No dzisiaj widzicie, dużo układania jednak wyszło. Nie spodziewałem się, że aż tyle tego będzie. Ale było to mi bardzo potrzebne, jak też widać. A, także to sobie tu zostawimy. To cyk, cyk. Golden Carrot, nie wiem, może na przerobienie, do czego to jest. I to płuca jakieś ifrytowskie. A to było tu chyba. Tak, możemy zostawić. Afrit Longs. I z tym chyba staffem można już iść. To jest przygotowane na smoka, jakbym smoka zobaczył i chciał go jednak bardzo zaatakować, nie? To wtedy jestem przygotowany wiecznie. A coś jeszcze miałem zrobić. To nie wiem też, do czego jest Umbrium całe, ale zbieramy. A, miałem zobaczyć, co mogę zrobić z Dragon Scale. O, chest plate to chyba coś takiego mogę po prostu zrobić. Chyba porobię po prostu, nie? Ja myślę, że ja nazbieram z tego jeszcze coś więcej, więc możemy zrobić armor. Możemy zrobić spodnie. Możemy zrobić też hełm. I możemy zrobić też buty, ale wiecie, ja będę z tego korzystał dopiero w momencie, kiedy sobie to zenchantuję. Ale to nie dzisiaj na pewno. Czekajcie, ja sobie to tak zrobię. I wstawimy to na drugi ten. Mamy już secik pierwszy zbroi łuskowej, więc fajnie. Ja chcę teraz, chciałbym pofarmić na smokach, ale nie wiem, czy jestem w stanie w jakiś sposób na przykład ustalić, gdzie te smoki się znajdują, nie? Bo to też mi się wydaje, żeby się przydało jakoś. Jakiś lokalizator, kurczę, na smoki. Bo bardzo ciężko jest je aktualnie znaleźć. Szczególnie ja bym chciał zielonego smoka znaleźć, bo zielony smok rozwalił mi wioskę, obok której żyłem. Więc i pokonałem brązowego i kurczę tego drugiego czerwonego, a tamtego nie. I broń! Która OP broń jest smocza jakby? Która smocza broń jest najlepsza według was?
Jeszcze tarczę smoczą, kurczę, siadłoby zrobić, ale to chyba też z tego trzeba będzie jakoś ogarnąć. Na pewno smocza kusza. To by się przydało. Bo to jest chyba mocniejsze o... A, atak na 24 trzeba dodać. Czy musiałbym ulepszyć jeszcze siebie? Dobrze wiedzieć. Atak na 24. 1, 0, 0, pół. Aim time jest mniejszy tutaj. Load time jest taki sam. Ty, to może ona nie jest taka dużo lepsza. <laughs> Bolty, quickshot. Nie wiem, nie wiem, ale w razie czego, wiecie, w razie czego będę mógł to zrobić. O, coś nas leczy w ogóle. No i tak ładnie to wygląda. Powiem wam, ja jestem mega zadowolony aktualnie ze stanu rzeczy, jaki jest. Dobra. Cyk i pójdziemy sobie jeszcze tam. Powiem wam, bo to jest w miarę chyba blisko. Kurczę, tylko nie będę pamiętał skąd z teleportu zajrzeć. Dobra, to zmieniliśmy, to zmieniliśmy. Zrobiłem chyba wszystko, po co tu przyszedłem praktycznie. Forge'a sobie mogę przecież na miejscu zrobić. Książki do expa. A, ale te mogę wziąć z tego miejsca. A gdzie jeszcze były książki? Tutaj były książki. Dobra, to nawet patrzcie, jak ja podmieniam. Zrobimy tak, tego medkita wezmę. To wrzucę tu i to jeszcze dam tak. To myślę, że jestem w stanie zrobić już wszędzie praktycznie. A medkita wezmę ze sobą. Powiem wam, leczenie akuratnie się tam przydaje, chociaż też dużo zgarniam. Więc to jest ten plus. Dobra, bierzemy plecak na plecy. Niestety szkoda, że on działa właśnie w ten sposób, branie plecaka. I lecimy na teleporcik. No, dużo szybciej się poruszamy, więc to jest też fajna rzecz, nie? Że nie jesteśmy wolni. Tylko jesteśmy very, kurczę, szybcy. Dobra. Jeszcze jakbym pewnie skakał lepiej, czy biegał lepiej, to w ogóle byłbym giga, giga szybki. Ale tak to wygląda. Smoka bym chciał, naprawdę. O! Dobra, czekajcie. Summon Jean, Zephyr czy Aegisa? Let's go Aegis. Dobra, Aegis czy Kreweta? Aegis czy Kreweta? A, Aegis tym razem. Powiem wam, że ostatnio to nie było takie oczywiste. I na przykład Kreweta pokonała mi Aegisa, więc to wcale nie jest takie oczywiste. O, to jest w ogóle, nie wiem, czy wy właśnie widzieliście, ale to jest wioska spalona przez smoka. Dwukrotnie została ona spalona przez zielonego smoka, którego nie znalazłem później. Znalazłem dwa inne smoki, ale nie kurczę tego zielonego, nie? Który tu podpalał. Dobra, i stąd lecimy sobie tutaj. I teraz z tego miejsca, tutaj w ogóle też znaleźliśmy taki jakiś dungeon, czy jeżeli tak go możemy nazwać. Zrobiłem sobie z niego taką mini baskę.
No ale pytanie za 100 tysięcy punktów teraz brzmi. Gdzie dokładnie była ta miejscówka, z której ja pochodzę? Mi się wydaje, że tam było to wyjście, ale nie jestem pewien, powiem wam teraz. Powinienem to oznaczyć chyba latarenkami. Wydaje mi się, że nawet jak zrobię... Tak, jest. Nie, tam jest ten domek, to tu. Tu, o. Tu gdzieś powinna być moja O, jest, tu jest oznaczone. Tu jest zejście. Zresztą tędy pewnie też byśmy weszli, bo to nie jest naturalna struktura w wodzie. Ewidentnie. W sumie też szybciej pływamy, nie? Szybciej biegamy, ale też szybciej pływamy jednocześnie, więc fajnie. Tu sobie zrobiłem takie wyjście. Czemu w ogóle to drzewo wygląda inaczej? Jakby miało wstać zaraz i się ożywić po prostu. No, ale tu mamy coś takiego... O kurcze, pieczone. Ale się prawie wywaliliśmy. Dobra, tutaj mam zejście i tu są jakieś takie kurcze kopalnie. W ogóle ja pod wodą do tego wszedłem, nie? Także mamy coś takiego. I tutaj znalazłem w ogóle, nie wiem, to jest giga dużo opuszczonych jakichś kopalni, innych miejsc, wiecie. Większość dróg na tym poziomie ja już oczyściłem, ale pod tym jest jeszcze rozległy dungeon. Jest jeszcze kanion, jest jeszcze kolejka normalnie opuszczona. Bardzo dużo rzeczy. To jest chyba moja miejscówka, która mi teraz za bazę służy. O, było takie pomieszczenie, to sobie wiecie, zrobiłem tutaj guziczki i mamy spanko. Kolejny outpost po prostu zrobiony na ten moment. Także tak to wygląda z mojej strony. Dajemy sobie plecak, zbroję wracamy i najważniejsza rzecz, czyli ender chestik tutaj wjeżdża. Więc super, cyk. Dobra, niestety mam dużo lian w okolicy, więc... No i mamy dostęp do ender chesta, co jest giga fajne. Ja myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Jesteście trochę i tak do przodu w ogóle w porównaniu do live'a, bo live jeszcze tego nie widział, bo była jedna przerwa. A dzisiaj będę miał pewnie live'a też z Minecrafta, więc zapraszam. Twitch TV thehogaty, dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć.